Cześć! W dzisiejszym odcinku postaram się Wam wytłumaczyć, co może dziać się podczas 30-minutowej terapii u osteopaty. Osteopatia w swoim podejściu terapeutycznym w głównej mierze zakłada fakt dążenia naszego ciała do równowagi na wielu poziomach jego funkcjonowania. W pracy osteopatycznej z wieloma pacjentami wykorzystujemy techniki takie jak terapia czaszkowo-krzyżowa czy terapia balansowania płynowego, które cechują się neutralnością w swoim podejściu. Są one bardzo delikatne w oddziaływaniu na ciało pacjenta i z pozoru może to wyglądać jak zwykłe trzymanie za głowę. Często wówczas pacjenci pytają nas, czy jest to bioenergoterapia, czy jakieś czary. Wiele technik osteopatycznych jest bardzo mechanicznych. Te techniki wzbudzają znacznie mniej kontrowersji i pytań. Natomiast trzeba zaznaczyć, że mimo iż podejście jest bardzo specyficzne, to osteopata w swojej pracy skupia się na bardzo realnych rzeczach. Pamiętajmy, że człowiek żyje. Jego serce cały czas pracuje, nadając pewien rytm funkcjonowania całemu ciału. Krew tętni, przepona tłoczy powietrze w płuca, a przez wątrobę w każdej minucie przepływają litry krwi. I tak jest przez całe życie. Osteopata, pracując z pacjentem, musi przede wszystkim pozostać neutralnym. Niejako musi się jedynie przyglądać temu, co się w ciele dzieje. Gdzie przepływ krwi i limfy jest prawidłowy, a gdzie wyczuwa pewne napięcie i zaburzenie tego przepływu. Są to tak zwane techniki na słuchu. Terapeuta słucha dłońmi i całym swoim ciałem. Musi stworzyć ciału pacjenta i sobie przestrzeń na swoistego rodzaju komunikację. Wprowadzając w danym miejscu mocny fizyczny ucisk, zabiera tą przestrzeń i zaburza odczucie z ciała pacjenta. Zawsze w szeroko pojętym funkcjonowaniu naszego ciała w ciele dzieje się dużo więcej rzeczy dobrych niż tych złych. I na tym odczuciu prawidłowej funkcji należy skupić swoją największą uwagę. Bardzo łatwo poczuć, gdzie powstają w ciele pewne napięcia, gdzie jest sztywność, twardość, zaburzenie przepływu. Tak naprawdę codziennie, wielokrotnie ciało doświadcza pewnych zaburzeń funkcjonowania i samo dąży do równowagi. Jednak czasami tych czynników jest tak wiele, że plecy nie przestają nas boleć po 2 dniach, migreny często się powtarzają, a mimo odpowiedniej diety brzuch mamy często wzdęty.
Układ odpornościowy nie pracuje optymalnie i często jesteśmy chorzy. Wtedy może to oznaczać, że naturalne procesy samoregulacji naszego ciała zostały częściowo zachwiane. Osteopata stara się wyczuć w ciele pacjenta miejsca restrykcji, te wcześniej wspomniane właśnie miejsca sztywności, twardości i poprzez wprowadzenie minimalnego nacisku, przesunięcia poszukuje uwolnienia tych okolic, dzięki czemu ciało ma odzyskać naturalne zdolności samoleczenia. Dlatego bardzo często, nawet kilka dni po zabiegu, pacjent może odczuwać swego rodzaju zmęczenie, senność, pobudzenie, czy nawet intensywniej odczuwać dolegliwości, z którymi się zgłosił. To nic innego jak naturalna reakcja ciała na zabieg. Aby jeszcze go wspomóc, zalecany jest odpoczynek i dobre nawodnienie ciała. Ciało potrzebuje chwili na zorganizowanie się do lepszego funkcjonowania. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć, jak wygląda wizyta u osteopaty i że teraz już nie będzie kojarzona z bioenergoterapią czy na przykład osteoporozą. Cześć!